Szare chmury wisiały nisko nad Warszawą tego październikowego poranka. Małgorzata Kowalska stała przy oknie swojego małego mieszkania na Pradze, obserwując, jak krople deszczu spływają po szybie, tworząc wzory przypominające łzy. Miała 54 lata, siwe włosy, upięte w niedbały kok i zmęczone oczy, które widziały zbyt wiele trudnych chwil. Przed de continuar preciso te pedir uma coisa. Esse canal só existe por sua causa. Você é importante para mim. Eu sei que você valoriza histórias contadas com alma. Se você sente algo verdadeiro só com esse começo, se inscreva agora, sério. Kosztuje cię to nic, ale dla mnie znaczy wszystko, bo tworzę każdą historię z miłością. Jej syn Tomek miał 28 lat i pracował jako mechanik w małym warsztacie na obrzeżach miasta. Mimo że nie miał wyższego wykształcenia, był uczciwy, pracowity i miał złote ręce. Potrafił naprawić niemal wszystko. Tomek zakochał się w Alicji, córce zamożnego przedsiębiorcy z Wilanowa. Poznali się przypadkiem, gdy jej samochód zepsuł się niedaleko jego warsztatu. Połączyła ich szczera więź, ale rodzice dziewczyny byli stanowczo przeciwni temu związkowi. Mamo, oni nawet nie dali mi szansy, powiedział Tomek poprzedniego wieczoru, siedząc przy kuchennym stole z kubkiem herbaty. Ojciec Alicji spojrzał na mnie, jakbym był nikim. Powiedział wprost, że nie zgodzi się, by jego córka związała się z kimś bez perspektyw. Małgorzata pamiętała ból w oczach syna. Chciała go pocieszyć, ale wiedziała, że słowa niewiele pomogą. Świat był niesprawiedliwy. Zawsze był. Dźwięk dzwonka do drzwi wyrwał ją z zamyślenia. Otworzyła drzwi i zamarła z zaskoczenia. Przed nią stał elegancki mężczyzna w drogim płaszczu. Miał około 60 lat, starannie przystrzyżoną brodę i przenikliwe, inteligentne oczy. Pani Kowalska? Zapytał głębokim głosem. Nazywam się Andrzej Nowicki. Jestem prezesem Polskiej Spółki Naftowej. Czy mogę wejść? Musimy porozmawiać o pani synu. Małgorzata poczuła, jak serce podchodzi jej do gardła. Wpuściła mężczyznę do środka, zastanawiając się, co mogło sprowadzić tak ważną osobę do jej skromnego mieszkania. To dotyczy Tomka? Zapytała, oferując gościowi miejsce przy stole. Czy coś się stało? Nowicki usiadł, rozglądając się po małym, ale schludnym mieszkaniu. Na ścianach wisiało kilka rodzinnych fotografii, a w rogu stał stary telewizor. Pani syn wczoraj rozmawiał z moim wspólnikiem, Robertem Wiśniewskim, powiedział powoli. To on jest ojcem Alicji. Małgorzata poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Teraz zrozumiała. Ten bogaty, potężny człowiek przyszedł, by... Co?
Właściwie ostrzec ją, zagrozić? Przyszedłem, bo muszę panią o czymś poinformować, kontynuował Nowicki, patrząc jej prosto w oczy. Coś, czego Robert nigdy by nie powiedział. Jeśli ta historia już sprawiła, że coś poczułeś, nawet najmniejszą emocję, nie odchodź bez odwdzięczenia się. Skomentuj i zapisz się teraz. Każda historia tutaj jest tworzona z troską, aby dotknąć ludzi takich jak ty. Bo to, co nastąpi dalej, jest jeszcze mocniejsze i będziesz chciał tu być, gdy ta historia wywróci wszystko do góry nogami. Nowicki wyjął z kieszeni starą, pożółkłą fotografię i położył ją na stole. Małgorzata spojrzała na zdjęcie i zobaczyła trzech młodych mężczyzn stojących przed starym warsztatem samochodowym. Jeden z nich był zdecydowanie młodszym Nowickim, drugiego rozpoznała jako Roberta Wiśniewskiego, a trzeci to mój zmarły mąż, Stanisław, wyszeptała, dotykając drżącymi palcami fotografii. Tak, potwierdził Nowicki. My trzej zaczynaliśmy razem w tym samym warsztacie na Woli 35 lat temu. Staszek był najlepszym mechanikiem, jakiego kiedykolwiek znałem. To on nauczył nas wszystkiego. Małgorzata poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Jej mąż zmarł na zawał, gdy Tomek miał zaledwie 8 lat. Zostawił ich z niewielkimi oszczędnościami i mnóstwem wspomnień. Robert zapomniał, skąd pochodzi, kontynuował Nowicki. Zbudował swoje imperium i teraz udaje, że zawsze był bogaty. Ale ja pamiętam. Pamiętam, jak Staszek pożyczył mu pieniądze na pierwszy biznes. Pamiętam, jak pomagał mu, gdy nikt inny nie chciał. Małgorzata milczała, próbując przetworzyć te informacje. Na zewnątrz deszcz uderzał mocniej o szyby, a pokój wydawał się mniejszy niż zwykle. Wczoraj wieczorem zadzwonił do mnie, chwaląc się, że odrzucił jakiegoś mechanika z dzielnicy. Głos Nowickiego stał się ostrzejszy. Opisał mi tę sytuację, a ja spytałem o nazwisko chłopaka. Gdy usłyszałem Kowalski, od razu wiedziałem, że to musi być syn Staszka. Wstał i podszedł do okna, obserwując deszcz. Jego sylwetka odcinała się wyraźnie na tle szarego nieba. Pojechałem do Roberta dziś rano. Pokazałem mu to samo zdjęcie, które pani pokazałem. Przypomniałem mu, kim był, zanim stał się panem Wiśniewskim z Wilanowa. I przypomniałem mu, ile zawdzięcza pani mężowi. Odwrócił się do Małgorzaty z determinacją w oczach.
Robert nie wiedział, że chłopak, którego odrzucił, to syn jego dawnego przyjaciela i dobroczyńcy. Kiedy to zrozumiał, coś w nim pękło. Płakał, pani Kowalsko. Pierwszy raz od lat widziałem, jak płacze. Małgorzata patrzyła na niego niedowierzająco. Próbowała wyobrazić sobie dumnego ojca Alicji, łamiącego się emocjonalnie. Co to oznacza dla Tomka i Alicji? Zapytała cicho. Robert zadzwoni. Dzisiaj do pani syna, odpowiedział Nowicki. Poprosi go o spotkanie. Nie powiem więcej, bo to on powinien to zrobić. Ale przyszedłem, żeby pani wiedziała, że czasem ludzie potrzebują przypomnienia, kim naprawdę są i skąd pochodzą. Małgorzata poczuła, jak po jej policzku spływa łza. Dlaczego pan to robi? Zapytała. Dlaczego pan pomaga mojemu synowi? Nowicki uśmiechnął się lekko. Bo 35 lat temu byłem biednym chłopakiem z Pragi, który marzył o własnej firmie. I tylko dzięki przyjaciołom takim jak pani mąż udało mi się nią zbudować. Nie zapomniałem o tym. Nigdy nie zapomnę. Następnego dnia Tomek stał przed elegancką restauracją na Starym Mieście. Miał na sobie najlepszą koszulę i marynarkę pożyczoną od kolegi. Jego serce biło jak oszalałe. Nie wiedział, czego oczekiwać po tym nagłym zaproszeniu od ojca Alicji. Wewnątrz restauracji Robert Wiśniewski siedział sam przy stoliku w rogu. Gdy zobaczył Tomka, wstał. Wyglądał inaczej niż podczas ich pierwszego spotkania, mniej wyniosły, bardziej ludzki. Dzień dobry, panie Kowalski, powiedział, wyciągając rękę. Dziękuję, że pan przyszedł. Tomek uścisnął jego dłoń, starając się ukryć zdenerwowanie. Proszę usiąść, kontynuował Robert. Musimy porozmawiać. Kelner przyniósł menu, ale żaden z nich nie był zainteresowany jedzeniem. Powietrze między nimi było gęste od niewypowiedzianych słów i emocji. Przepraszam za moje zachowanie podczas naszego ostatniego spotkania. Zaczął w końcu Robert, patrząc Tomkowi prosto w oczy. Byłem niesprawiedliwy i arogancki. Tomek milczał, zaskoczony tym nieoczekiwanym zwrotem. Nie wiedziałem, kim pan jest, kontynuował Robert. Nie wiedziałem, że jest pan synem Stanisława Kowalskiego. Znał pan mojego ojca? Zapytał Tomek, czując, jak jego gardło się zaciska. Robert kiwnął głową. Był moim przyjacielem i nauczycielem. Dzięki niemu jestem tym, kim jestem dzisiaj. A ja o tym zapomniałem. Wiśniewski opowiedział Tomkowi historię, którą Nowicki przedstawił Małgorzacie. O trzech młodych mechanikach, o pożyczce, o przyjaźni. Z każdym słowem jego głos stawał się bardziej miękki, a oczy bardziej wilgotne. Gdy Andrzej pokazał mi to zdjęcie, Robert wyjął tę samą fotografię, którą Nowicki pokazał Małgorzacie. Poczułem się jak najgorszy człowiek na świecie. Oceniłem pana po wielkości portfela, nie widząc człowieka, którym pan jest. Dokładnie tak, jak kiedyś oceniano mnie. Tomek patrzył na zdjęcie, na młodą twarz swojego ojca. Nigdy wcześniej nie widział tego zdjęcia. Ojciec zmarł, gdy był jeszcze dzieckiem, a wszystkie wspomnienia o nim były rozmyte i niepełne. Alicja nie przestała o panu mówić, dodał Robert po chwili ciszy. Broniła pana. Powiedziała, że jest pan uczciwym, pracowitym człowiekiem, że widzi w panu coś, czego ja nie dostrzegłem. Miała rację. Tomek poczuł, jak coś w nim pęka, mur, który zbudował po tamtym upokarzającym spotkaniu. Mur, za którym schował swój ból i gniew. Co to wszystko znaczy? Zapytał cicho. To znaczy, że chciałbym poznać pana od nowa, odpowiedział Robert. Jako syna mojego przyjaciela, jako człowieka, którego moja córka kocha. I jeśli pan pozwoli, chciałbym naprawić krzywdę, którą wyrządziłem. Minęły 3 miesiące od tamtego deszczowego dnia, gdy Andrzej Nowicki zapukał do drzwi Małgorzaty. Warszawa była teraz pokryta śniegiem, a świąteczne światła migotały na ulicach. Mały warsztat Tomka przeszedł niesamowitą transformację. Z pomocą Roberta i Andrzeja przekształcił się w nowoczesne centrum naprawy samochodów z 3 dodatkowymi mechanikami. Tomek nadal pracował własnymi rękami, ale teraz miał również szansę rozwijać swoje umiejętności biznesowe. Tego wieczoru w mieszkaniu Małgorzaty, przy stole bożonarodzeniowym, zebrali się wszyscy. Tomek i Alicja, Robert z żoną, Andrzej oraz kilku przyjaciół. Małgorzata patrzyła z niedowierzaniem na tę różnorodną grupę ludzi, zastanawiając się, jak to wszystko się wydarzyło. Za Stanisława, powiedział Andrzej, podnosząc kieliszek. Człowieka, który nas wszystkich połączył, a nawet nie będąc już z nami. Wszyscy podnieśli kieliszki. Robert miał łzy w oczach. I za nowe początki, dodał, patrząc na Tomka i Alicję, którzy siedzieli obok siebie, trzymając się za ręce. Za drugą szansę, by być lepszym człowiekiem. Po kolacji, gdy goście przeszli do salonu na kawę, Małgorzata stała w kuchni, patrząc przez okno na ośnieżone miasto. Poczuła czyjąś obecność obok siebie. O czym myślisz? Zapytał Andrzej, stając obok niej.
O tym, jak życie potrafi się zmienić, odpowiedziała. Jeszcze kilka miesięcy temu byłam przerażona przyszłością. Martwiłam się o Tomka, o jego złamane serce. A teraz... Teraz twój syn ma przed sobą wspaniałą przyszłość, dokończył Andrzej. I wszystko to dzięki wartościom, które mu przekazałaś. Uczciwość, pracowitość, szacunek. To są rzeczy, których nie można kupić za żadne pieniądze. Małgorzata uśmiechnęła się, wdzięczna za te słowa. W salonie Tomek i Alicja rozmawiali cicho, planując wspólną przyszłość. Robert obserwował ich z oddali, widząc w młodym mechaniku odblask swojego dawnego przyjaciela. Wiesz, co jest najważniejsze w tej historii? Zapytał Andrzej, patrząc na Małgorzatę. To, że czasami potrzebujemy przypomnienia, kim naprawdę jesteśmy. Robert zapomniał o swoich korzeniach, o ludziach, którzy mu pomogli. Potrzebował tego przypomnienia. A ty nigdy nie zapomniałeś, zauważyła Małgorzata. Nie, odpowiedział cicho. Niektórych rzeczy nie wolno zapominać. Przyjaźni, wdzięczności i tego, że wartość człowieka nie jest mierzona grubością jego portfela, ale siłą jego charakteru. Za oknem zaczął padać śnieg, pokrywając miasto białym, świeżym płaszczem. Symbolem nowego początku. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez zapisania się. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, aby dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, wzruszają się, żyją naprawdę. Jeśli ta historia naprawdę cię poruszyła, odwdzięcz się, skomentuj, zapisz się, dołącz do tej rodziny razem ze mną. Do zobaczenia w następnym filmie.